Cześć, witam wszystkich serdecznie w nowym roku. W dzisiejszym odcinku chciałem Wam zaprezentować moje nowe nóżki do belek LED, które mieliście już okazję, przyjemność zobaczyć m.in. na belce mokrego oraz przy belce mojego Iwagumi. Nóżki, które z tego co widzę wywołały spore zainteresowanie wśród oglądających, co nie ukrywam sprawiło mi wielką radość, bo w sumie tego też chciałem. Starsi widzowie na pewno pamiętają, gdy swoje pierwsze nóżki do swoich pierwszych lampek nad akwaria podgrzewałem w piekarniku, wyginałem na nożach tokarskich, z nożów tokarskich robiłem szablony i wyginałem to wszystko tak na szybkiego. Raz wyszło, raz nie wyszło. Metodą prób i błędów dochodziłem, jaką temperaturę trzeba uzyskać w piekarniku, aby pleksi się nie spęcherzyło, aby pleksi się fajnie wygięło. A teraz dzięki pracy w obecnej firmie miałem przyjemność zapoznać się, zaprzyjaźnić z firmą Quantium, która wykonuje dla mnie nóżki z mojego projektu, ale to już nie jest takie ciesane siekierą, jak to było dawniej. Teraz to jest takie mega profesjonalne, co zresztą możecie w tej chwili zobaczyć na własnych ekranach. Firma Quantium zajmuje się nadrukami, reklamami, ale jeśli kogoś to interesuje, to zapraszam. Link jest w opisie filmu. A ja tylko chciałem Wam pokazać nóżki EA 100, które są dedykowane pod profil aluminiowy o wymiarach 10 cm oraz EA 160, które są dedykowane pod profil 16 cm. Oba rodzaje tych nóżek znajdziecie na moim OLX, link również w opisie filmu. Ja tych nóżek używam już w swoich akwariach, w akwariach dla znajomych, w którym robiłem lampki, belki LED na akwarium. Nie słyszałem jakichś negatywnych opinii na ich temat, także jeśli ktoś jest zainteresowany, to zapraszam na OLX, a jeśli nie jest zainteresowany, to niech to zostanie dla Was taką ciekawostką, że takie coś też istnieje. Także dziś dziękuję za ten krótki filmik. Do zobaczenia, do usłyszenia wszystkim w nowym roku. Każdemu z Was z osobna życzę wszystkiego najlepszego, dużo szczęścia, pomyślności i trzymajcie się. Cześć!